Janusz Korwin-Mikke, witam Państwa. Ja wiem, że Państwo słyszą z ust innych kandydatów, co to oni załatwią dla Rybnika, bo oni się o tym bardzo starają i Państwu to obiecują. A ja, proszę Państwa, mówię, że ja nie kandyduję na starostę Mikołowa, ja nie kandyduję na prezydenta Rybnika, ja nie kandyduję na starostę rybnickiego, ja nawet nie kandyduję na marszałka województwa. I ja obiecuję, że będę starał się coś zrobić dla całej Polski, bo tak rozumiem rolę senatora. Nie będę się specjalnie wysilał z czymś na te wybory, tylko będę robił to, co robię zawsze. Na przykład od lat walczę z tym idiotyzmem, walką z globalnym ociepleniem. Wyśmiewam tych ludzi, prawda? I teraz Państwo widzicie na własne oczy, że oni wywalili w błoto 900 miliardów euro na walkę z czymś, co nie istnieje. Taki pan Al Gore zarabia 100 milionów dolarów. 100 milionów dolarów rocznie na rzekomym handlu nadwyżkami CO2 dwutlenku węgla. To jest kompletny idiotyzm. I proszę Państwa, taki wielki szwindel nie może przejść bezkarnie. To, że na tym traci akurat Śląsk, na tej walce, to jest zupełny przypadek. Ale trzeba walczyć z każdym złodziejstwem, z każdą bezczelnością. I proszę Państwa, ja tak jak wyśmiewałem, to będę wyśmiewał. Ale jeżeli zostanę senatorem, to będzie mi o wiele łatwiej postawić tych ludzi pod sąd. Przecież ja już kierowałem pisma do prokuratury w tej sprawie, ale ona to po prostu olewała. Natomiast jeżeli zostanę senatorem, to być może będą musieli mi przynajmniej poważnie odpowiedzieć. I to Państwu solennie obiecuję. Mówił Janusz Korwin-Mikke.